To były pierwsze testy i poligon doświadczalny przed prawdziwą wojną, którą ten dron będzie toczył już w miejskim otoczeniu. Mobilna platforma monitoringu wybranych parametrów niskiej emisji rozpoczęła pracę w Bytomiu. Dron, który ma pod sobą specjalistyczne mini laboratorium.
To jest oczywiście latający jakby komputer, który wyposażony jest w czujniki właśnie stężenia pyłu. To jest laserowy czujnik, który działa na zasadzie pomiaru rozproszenia światła laserowego. I następnie są czujniki również laserowe, gdzie w podczerwieni następuje absorpcja światła na wskutek wciągnięcia do komory właśnie gazów, które absorbują to promieniowanie, tlenku węgla, dwutlenku węgla, w przyszłości również innych gazów.
Analiza pobranych próbek dymu odbywa się już w powietrzu. Napisane przez naukowców z GIG-u oprogramowanie ma docelowo umożliwiać natychmiastowy przesył tych danych przez internet do instytutu lub służb odpowiedzialnych za ochronę środowiska. Dane uzupełnione przez informacje z dalmierza są wizualizowane i nanoszone na mapy.
Wykorzystujemy do tego techniki GIS-owe, a zebrane dane staramy się wizualizować właśnie na mapach, tak żeby tworzyć wyraźne mapy rozkładu tych zanieczyszczeń, wskazywać hotspoty, czyli miejsca głównej koncentracji tych zanieczyszczeń.
Urządzenie, choć prototypowe, jest niemal bezbłędne. W gęstej miejskiej zabudowie jest w stanie dokładnie wskazać, który z kominów jest głównym źródłem toksycznej emisji.
Pomiary, które już robiliśmy, wypadają bardzo dobrze, bo pomiary tymi technikami laserowymi dają rozbieżności no góra rzędu 2-2,5%. Także są dokładne, pomimo że są szybkie i to trwa krótko. Wystarczy kilkanaście sekund zawisu, kilka sekund nad kominem i już mamy w miarę wiarygodne dane.
Bytom jest pierwszym miastem, które zdecydowało się na współpracę z Głównym Instytutem Górnictwa. Oprócz wiedzy o zanieczyszczeniu, miasto uzyska również dokładne informacje, który z mieszkańców spala niedozwolone prawem substancje. Ma być to podstawa do ewentualnego ukarania mandatem.
Ja wierzę, że wiele osób, nawet mieszkając na osiedlu domków jednorodzinnych, zobaczy taki dron, to się kilka razy zastanowi, zanim następnego peta wrzuci, bo to nawet z punktu widzenia sąsiadów nieprzyjemne. I wierzę, że to będzie taki jakby pozytywny, ogólny oddźwięk, że ludzie zauważą, że jednak dbajmy o to środowisko.
GIG chce skomercjalizować ten projekt. W tym celu podpisał list intencyjny o współpracy w zakresie prac badawczo-rozwojowych z producentami dronów z województwa śląskiego. Adam Sierak, WNP.pl.